3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym otwieram 36. sesję Rady Gminy Panki. Na podstawie listy obecności stwierdzam obecność 12 radnych. Uchwały podejmowane w dniu dzisiejszym będą prawomocne. Czy do proponowanego porządku obrad będą nanoszone jakieś zmiany? Zmian nie będzie. Przejdźmy do głosowania nad proponowanym porządkiem obrad. Poproszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto z Państwa jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proponowany porządek obrad został przyjęty 12 głosami. Punkt trzeci. Zapytania mieszkańców. Czy ktoś z obecnych na sali chciałby zabrać głos? Chętnych nie widzę. Punkt czwarty. Wolne wnioski i interpelacje radnych. Czy ktoś z radnych chciałby zabrać głos? Nie ma chętnych. Punkt piąty. Przedstawienie projektu i podjęcie uchwały w sprawie dopłaty do dwóch taryfowych grup odbiorców i usług. Poproszę o zreferowanie uchwały.
Dzień dobry, witam wszystkich zgromadzonych. Na podstawie artykułu 18 ustęp 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym i artykułu 24 ustęp 6 ustawy z dnia 7 czerwca 2001 roku o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzaniu ścieków do kompetencji Rady Gminy należy decyzja o dopłacie dla wybranych lub wszystkich taryfowych grup odbiorców wody. Decyzja Rady wyrażona jest w formie uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z radnych ma pytania? Uchwała Rady Gminy Panki z dnia 5 kwietnia 2022 roku w sprawie dopłaty do dwóch taryfowych grup odbiorców usług. Paragraf pierwszy. Ustala się dopłaty dla taryfowych grup odbiorców usług dla pierwszej grupy odbiorców o nazwie Ujęcie Krzepice w wysokości 82 grosze netto za 1 metr sześcienny dostarczanej wody. Dla drugiej grupy odbiorców o nazwie Ujęcie Wręczyca Wielka w wysokości 1,28 zł netto za 1 metr sześcienny dostarczanej wody. Punkt drugi. Ustala się okres obowiązywania dopłat do dwóch taryfowych grup odbiorców usług na okres jednego roku. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Panki. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem 6 kwietnia 2022 roku. I poproszę radnych o oddanie głosu poprzez podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto z Państwa jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Uchwała została podjęta 12 głosami. Punkt piąty. Sprawy różne. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Proszę, Pani Wójt.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca. Ja tylko tak gwoli informacji chciałam tutaj radnym przekazać informację, że 29 kwietnia podpisaliśmy umowę, marca, przepraszam, podpisaliśmy umowę na zadanie budowy ujęcia wody, 31 na kanalizację etap pierwszy. W niedzielę tutaj chciałam podziękować ochotnikom naszym druhom z OSP Kawki, Blaszczyki, Kamuki za wycinkę drzew na terenie, gdzie będzie budowane nasze ujęcie. Także bardzo tutaj serdeczne dziękuję za zaangażowanie, za chęć pomocy. Nie ukrywam, że też to dla nas dla gminy są oszczędności. No i dzisiaj miałyśmy zaszczyt z panią sekretarz, myślę, że to też cenna informacja, <clears throat> odwiedzić panią, która ukończyła 2 kwietnia 100 lat, urodziny były 2 kwietnia. Dzisiaj byłyśmy odwiedzić panią jubilatkę w bardzo dobrym stanie fizycznym, psychicznym. Także też woli informacji przekazuję, że mamy taką dostojną jubilatkę na naszym terenie. Także dziękuję, Pani Przewodnicząca. Jeżeli są jakieś pytania, proszę.
Czy ktoś ma jakieś pytania albo chciałby zabrać głos? Nie widzę chętnych. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam 36. sesję Rady Gminy Panki. Dziękuję.